Dzień dobry, Darek Machowski. Zapraszam do programu Gość Dnia Radia RSC. Proszę Państwa, mam tremę zaczynając teraz ten program, dlatego że mam przed sobą wspaniałą zawodniczkę 20. Zimowych Igrzysk Głuchych z Turcji. Nie wiem, czy dobrze wymienię nazwę. Erzurum, Erzurum.
Tak, dokładnie.
Zgadza się, dobrze.
A oto jak już Państwo usłyszeli, to teraz zdradzę. Zuzanna Łukasik, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i wielka podpora Justyna Łukasik, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, i witam wszystkich radiosłuchaczy RSC.
Pozmieniało się wszystko, dlatego że spotkaliśmy się po raz ostatni tak naprawdę podczas otwartych mistrzostw w szachach w Skierniewicach, prawda? I wtedy padła ta informacja, że Zuzia będziesz jechała do Turcji. Jak to się w ogóle stało, zanim opowiesz o tym, co w ogóle było w Turcji, co trzeba było zrobić, uczynić, żeby w ogóle być w tej kadrze narodowej? Bo ja taką informację mam, że ty byłaś spośród 33 sportowców, którzy pojechali do Turcji.
Żeby znaleźć się w kadrze narodowej kobiet, no to musiałam wziąć udział w Mistrzostwach Polski i zdobyć medal, tak? Wszyscy medaliści byli uwzględnieni w kadrze narodowej.
Ten medal Mistrzostw Polski zdobyłaś w tym czy w zeszłym roku?
W zeszłym zdobyłam, w tym roku dopiero będą mistrzostwa. Co roku zdobywam medale od 2020 roku, kiedy to zaczęłam jeździć na zawody. Aczkolwiek w tym roku jeszcze nie było, więc jakby brane były wyniki z zeszłego roku pod uwagę.
Ja muszę tylko dodać, że to są oczywiście Mistrzostwa Polski głuchych kobiet i mężczyzn. Zuzka od kilku lat również właśnie działa nie tylko na polu osób pełnosprawnych, ale również na polu osób z niepełnosprawnością, tutaj jeśli chodzi o głuchotę. Ja na wstępie powiem, że mogą wszyscy się dziwić, że ona świetnie mówi, po niej nie widać niedosłuchu, ale od samego początku jako mama walczyłam o to, żeby Zuza jakby wyszła z tego świata ciszy i normalnie funkcjonowała w zdrowym środowisku, ponieważ żeby zakwalifikować się w ogóle na mistrzostwa, czy głuchych, czy Igrzyska Olimpijskie, czy jakiekolwiek inne zawody, trzeba mieć w tym uchu bardziej sprawnym, czyli uchu lepszym, średnią 55 dB słyszalności. To się bierze na podstawie audiogramu, który się wykonuje u lekarza laryngologa, otolaryngologa. Bierze się średnią z różnych częstotliwości i taką średnią Zuzka ma na poziomie jednego, drugiego ucha około 60, powyżej 60 dB, czyli to jest dosyć spory niedosłuch, ale od samego początku można powiedzieć, że jest mocno aparatowana, przede wszystkim była rehabilitowana w Kajetanach i naprawdę mówi świetnie. Ten, kto nie widzi jej aparatów, czy nie wie, że ma niedosłuch, tak naprawdę nigdy nie powiedziałby, że Zuzanna mogłaby tak świetnie mówić. Zresztą nieraz się spotkaliśmy w tym, w życiu właśnie z taką informacją, że niemożliwe, ona ma taki niedosłuch.
A ja miałem taki moment, bo jak miałaś zasłonięte włosy, to ja nie widziałem aparatu. Ale to rzeczywiście jest tak, Zuzia, że gdybyś była bez aparatu, nie słyszałabyś mnie teraz?
Znaczy ja mam taką umiejętność, że potrafię czytać z ruchu ust, więc jakby myślę, że raczej jakbym naprzeciwko pana siedziała i właśnie tak jak teraz, to raczej bym zrozumiała, ale w przypadku na przykład, nie wiem, COVID-a, kiedy był COVID, jakby pan miał maseczkę, to nie, nic.
No tak, to jest oczywiste. Ale po turecku rozumiałaś, jak ruszali ustami? <laughs>
A właśnie, przepraszam, jeszcze tylko taką dygresję a propos w ogóle grania w szachy czy uprawiania dyscyplin sportowych, jeśli chodzi o głuchych, to wszystkie osoby głuche grają bez aparatów czy bez implantów, bez wspomagaczy.
Proszę.
Czyli Zuzka i pozostali zawodnicy, którzy brali również udział w innych dyscyplinach sportowych, niestety robili to na głucho.
Dokładnie tak.
Tak naprawdę po raz pierwszy w życiu pojechałaś na taką imprezę.
No tak, to było dla mnie niesamowite przeżycie, naprawdę.
Na igrzyska.
Pierwszy raz i od razu tak, kurde, naprawdę.
Z takim...
Powiedz mi, ilu zawodników z reprezentacji, z tej kadry polskiej właśnie reprezentowały szachy? No bo w ogóle 33 sportowców z Polski, ale wśród nich oczywiście reprezentacja kobiet, reprezentacja mężczyzn i szachistów i szachistek.
Znaczy łącznie nasza szachowa ekipa liczyła 11 osób, ale jakby zawodników było 9.
Ja doczytałem taką informację, że gdzieś tam przy twoim nazwisku i imieniu jest napisane Arkadia Otwock.
Są dwa kluby i ja należę do Arkadii Otwock, do klubu niesłyszących, a do klubu słyszących należę do klubu szachowego Piątka Skierniewice, więc jakby jestem przydzielona do dwóch klubów.
To jest Polski Związek Sportu Niesłyszących oraz Polski Związek Szachowy. Dopuszcza udział jakby do dwóch klubów jednocześnie i do dwóch związków, z racji tego, że ona zarówno reprezentuje miasto Skierniewice, jak i musi być zrzeszona również jeszcze w jednym klubie, żeby mogła uczestniczyć w ogóle w imprezach pod tytułem Głusi.
Kiedy jechałaś do Turcji, z jakim nastawieniem jechałaś?
Zależało mi, żeby zdobyć chociaż ten jeden medal olimpijski, bo miałabym w tym przypadku wtedy zapewnioną emeryturę olimpijską. W momencie, gdy przekroczę próg 40 lat, to będę miała możliwość przejścia na tą emeryturę olimpijską i pobierania pieniędzy tak do końca życia.
No i co?
I kurczę, powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że zdobędę aż 3 medale. 1 złoty i 2 srebrne. Kurczę, naprawdę to było niesamowite przeżycie, byłam bardzo zaskoczona. Przede wszystkim no nie spodziewałam się tak szczerze nawet zdobycia jednego medalu, bardzo mi na tym zależało, ale że zdobyłam aż 3 na 3 możliwe, to jest po prostu niesamowite.
To teraz powiedz mi po kolei o tej rywalizacji, o tych dyscyplinach, bo mówisz jeden medal, drugi, trzeci, zupełnie inna rywalizacja na szachownicy.
No tak.
Pierwsza?
Pierwsza to był turniej szachów błyskawicznych, podzielony na kategorię mężczyzn i kobiet. No i to trwało jeden dzień, bo to szachy błyskawiczne, czyli bardzo szybko wszystko się rozgrywa. Tempo 3 minuty plus 2 sekundy za każdy wykonany ruch. I właśnie tam zajęłam drugie miejsce.
Ja dodam, że indywidualnie, więc to dla mnie jest bardzo ważny medal również z punktu widzenia mamy, że to był pierwszy jej medal zdobyty na tych Igrzyskach Olimpijskich, dodatkowo srebrny indywidualnie.
Tak.
To było wielkie szczęście.
Może jest troszeczkę lekki niedosyt, bo po 10 rundach, a było 11, czyli po przedostatniej rundzie, prowadziłam, ale po prostu w ostatniej rundzie dostałam zawodniczkę, która była pierwsza na liście. Trochę gorzej jej poszedł cały turniej, no ale tą ostatnią rundę już rozegrała bardzo dobrze. I no mimo, że praktycznie wiem, że nie miałam może innej możliwości, bo jednak ta przeciwniczka była jednak za dobra, tak? Ale i tak jest ten niedosyt, bo złoto było bardzo, bardzo blisko. Wydaje mi się, że na pewno się zestresowałam, bo miała ta przeciwniczka pierwszy numer startowy, więc to na pewno stres już taki bardzo. Po drugie, no jednak stres jest zawsze większy, jak się jest na pierwszym miejscu, a nie na powiedzmy drugim, trzecim i potem się wchodzi na to pierwsze. Więc myślę, że po prostu jeszcze sobie nie dałam rady psychicznie z takim nastawieniem jakby, bo no myślałam, że będę, cały czas myślałam, że jednak nie mogę mieć tego pierwszego miejsca, więc psychicznie trochę sobie nie poradziłam z tym. Muszę z tym trochę popracować na kolejne igrzyska, tak? Za kolejne 5 lat.
Tak jak Zuza stwierdziła, bycie liderem na przedostatniej prostej jest dużo cięższe niż bycie na drugim, trzecim miejscu, gdzie można w tej ostatniej partii, ostatniej rundzie przeskoczyć zawodniczki i wejść na to pierwsze.
Tak, bo to jest straszna presja po prostu.
Dokładnie. I tu chyba ja i tak widzę jako mama ogromny postęp, jeśli chodzi o emocje Zuzi na rozgrywkach tak wielkich, tak wielkoszlemowych, ale jeszcze czegoś, jak sama Zuza powiedziała, jej brakuje. Ten stres, to obciążenie psychiczne mocno Zuzię gdzieś zdeprymowało i na tą ostatnią rundę szła niby z nadzieją na to pierwsze miejsce, ale z taką nadzieją, która gdzieś powoli jej uleciała.
Skąd była zawodniczka, z którą właśnie grałaś o ten złoty medal, a w efekcie jesteś wicemistrzynią Igrzysk Olimpijskich?
Z Ukrainy. No, Ukrainki tej rywalizacji głuchych są zdecydowanie najmocniejsze.
Pod warunkiem jeszcze takim musimy tutaj dodać, nie było Rosjanek. Rosjanki zostały wykluczone z tych Igrzysk Olimpijskich, więc jeszcze są bardzo mocne Rosjanki, których nie było, może i na szczęście.
No, znaczy, to pewnie jest prawda, <laughs> ale jednak jeszcze dodam, że one nie rywalizują od 2021 roku, jeszcze chyba przed wojną, jakoś tak mi się wydaje, bo moje pierwsze zawody były w 2021 roku, to były Mistrzostwa Europy w Holandii i już ich wtedy nie było, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy rzeczywiście są lepsze od Ukrainek, czy nie, ale na pewno byłoby zdecydowanie trudniej.
Kiedy zdobyłaś ten srebrny medal, pojechałaś do hotelu i mówisz, trenuję przed kolejnymi partiami, przed kolejną rywalizacją, spróbuję zdobyć złoty medal. Tak było?
Tak było, chociaż już miałam z tyłu głowy, że już coś zdobyłam, więc to był mój pierwszy mały sukces, ale byłam głodna kolejnych wyników.
Powiedziałaś tutaj o tych partiach w szachach błyskawicznych, tak jak usłyszeliśmy, prawda? Opowiadaj o kolejnych szachach.
Później mieliśmy dzień wolny, jeden dzień, no bo trzeba było się troszeczkę zregenerować. I następnie zagraliśmy w szachach szybkich w drużynie mieszanej zawody. To był taki skład, że mieliśmy 6 osób, 3 mężczyzn i 3 kobiety, ale jakby w czasie jednej partii mogli grać 2 mężczyźni i 2 kobiety.
Właśnie pierwsza i druga deska to byli mężczyźni, trzecia i czwarta kobiety, no i właśnie po jednym mężczyźnie rezerwowym i jednej kobiecie. To były szachy szybkie, czyli tempo to było 10 minut plus 5 sekund za każdy wykonany ruch, więc również trzeba było grać bardzo szybko.
Ty grałaś z kim? Oczywiście reprezentacja wasza, tak? Też Arkadia Otwock tutaj się udzielała mocno?
Znaczy to były różne kluby, głównie Arkadia Otwock, ale inne kluby też były.
Mówisz tutaj o tych mieszanych szachach, to jak poszło tutaj?
Tutaj zdobyliśmy złoty medal, no byliśmy zdecydowanie, myślę, można powiedzieć, faworytami. Chociaż wiadomo, zawsze noga mogła się powinąć, więc niepewność była. No ale po 2 dniach rywalizacji, finalnie po pokonaniu drugiego zespołu, czyli Ukrainy, udało nam się zdobyć złoty medal.
Czyli po przespaniu nocy dopiero jeszcze rywalizacja kolejna następowała kolejnego dnia.
Tak, dokładnie tak.
Super. Powiedziałaś reprezentacja Ukrainy, to jakie reprezentacje jeszcze zostawiliście za sobą w polu szachowym?
Właśnie drugie i trzecie miejsce miały obie reprezentacje Ukrainy, bo przepis dopuszczał wystawienie do dwóch drużyn z tego samego kraju. Poza podium znalazły się jeszcze Chorwacja, Węgry, Kazachstan i jakieś jeszcze inne zespoły, Turcja chyba,
Indie, a Brazylia?
Indie, Brazylia, jakoś tak mniej więcej.
Turcja.
Powiedziałam Turcja, tak.
A, okej.
Dwie Turcje chyba nawet były.
Super. Czyli tak, srebro było indywidualnie, złoto drużynowo, tak jak słyszymy, ale to nie koniec, bo przecież to zdaje się lekko 10 dni wszystko trwało w Turcji, prawda? Co się działo dalej? Odpoczynek na pewno był, tak? I dopiero za 2-3 dni kolejne partie szachów, kolejne, opowiadaj.
Tak.
Właśnie odpoczynku było bardzo mało. Tak naprawdę to był bardzo intensywny czas i te partie były później już rozgrywane dzień po dniu, a w Turcji byłyśmy 13 nocy. Ale to może Zuza może dokończy, powie, jak wyglądały klasyczne.
No to tak, po zakończeniu rywalizacji w szachach szybkich mieliśmy jeden dzień wolnego.
Aha.
Potem była rywalizacja w szachach klasycznych z podziałem, to była drużynowa rywalizacja z podziałem na kobiety i mężczyzn. Mężczyźni rywalizowali na 4 szachownicach, można było mieć jednego rezerwowego i albo dwóch. Chyba dwóch, przepraszam, teraz już nie pamiętam do końca.
Mhm.
Dwóch.
Dwóch, tak? Bo właśnie, a kobiety na dwóch szachownicach i miałyśmy jedną rezerwową. I to było tak, że mieliśmy jeden dzień wolnego po szachach szybkich, ale ja jeszcze miałam kolejny dzień wolnego, bo trener kadry mnie nie wystawił. Jakby przeciwko Turcji została wystawiona zawodniczka rezerwowa, więc miałam dodatkowo jeden dzień odpoczynku, regeneracji.
Żeby się bardziej zregenerować.
Tak, więc potem jakby już bardziej wypoczęta mogłam zasiadać do gry.
Mhm. I po tym wypoczynku zasiadłaś do jakiej kolejnej gry?
Do szachów klasycznych tempem 90 minut plus 30 sekund za każdy ruch, więc Były to rozgrywki znacznie dłuższe. No nawet jedną partię grałam prawie 5 godzin, więc naprawdę długo.
Mówisz grałam, czyli tu już indywidualnie, tak?
Znaczy to są rozgrywki drużynowe, ale jakby gramy na dwóch szachownicach. Czyli ja na przykład gram z przeciwniczką i obok mnie gra moja koleżanka, która też gra z inną przeciwniczką, ale z tego samego kraju jakby są dwie.
Okej.
Więc gramy jakby...
I wtedy liczą się punkty jakby dla drużyny z tych dwóch desek, z deski pierwszej, z deski drugiej, więc żeby wygrać taką rundę, to jedna z zawodniczek, Zuzanna, musiała wygrać swoją partię, a jej koleżanka zrobić przynajmniej remis, żeby było 1,5 do 0,5.
A koleżanka remis na przykład. Bo jeśli na przykład ja wygram, a moja koleżanka przegra, no to mamy 1-1, tak? I to jest remis.
I jak wam, tak.
To jest remis dla drużyny.
I jak wam poszło?
No i w tej rywalizacji również zdobyłyśmy drugie miejsce. Powiem szczerze, że zupełnie było to dla mnie niespodziewane, ponieważ po przedostatniej rundzie byłyśmy na trzecim miejscu. Drugie miejsce miały Łotyszki, pierwsze oczywiście Ukrainki. Aczkolwiek Łotyszkom powinęła się noga, przegrały z niżej sklasyfikowanymi Węgierkami, przez co Węgierki wskoczyły na trzecie miejsce, a my zaliczyłyśmy wzrost o jedno miejsce i ostatecznie byłyśmy drugie.
Super. Czyli jak liczę, to tak. Srebro, złoto, srebro. Coś działo się jeszcze?
Nie, na tym koniec.
Nie, na tym koniec.
<laughs> To z trzech konkurencji zdobyła maksymalną liczbę medali.
Ja tylko tak mówię, ale oczywiście wystarczy jeden medal zdobyć i człowiek jest po prostu przeszczęśliwy, bo nawet jak tutaj mama Justyno mówisz, tak naprawdę, no nawet gdyby był jeden srebrny medal, tak?
Tak. Dokładnie tak.
Brązowy medal niech będzie, no to jest w końcu podium Igrzysk Olimpijskich, tak jak rozmawiamy, zimowych igrzysk, tak?
Tak, zimowych. I ja tutaj dodam to, co mówiła Zuzanna na początku, że właśnie ta emerytura sportowa, chociaż ja się zastanawiam, czy ona w wieku 40 lat będzie chciała zakończyć swoją przygodę z
Tak.
Od razu powiem, że na razie, na dzień dzisiejszy nie zamierzam w wieku 40 lat kończyć karierę.
szachami. Dokładnie tak, dlatego nawet ta świadomość tego, co ona robi od trzeciego roku życia, czyli uczy się, gra, realizuje swoje pasje życiowe pod tytułem szachy, już dało jej jakby ta cała gra, czy wszystko to, co poświęciła tym szachom, dały bardzo wymierny skutek. Po prostu zapewniła sobie jako super zawodniczka w przyszłości nawet jakieś pieniądze po to, żeby móc dalej funkcjonować, żyć.
Zresztą po 40 w czym miałoby przeszkadzać Zuzia bardzo dobre myślenie. Niejednokrotnie mówimy, żebyśmy słuchali starszych, prawda? Doświadczonych życiowo, także niektórzy z nas są po 40 i jeszcze dają radę.
Dokładnie tak. A tu mówimy cały czas o tej emeryturze sportowej, czyli jakby zakończa się tą karierę sportową i wtedy można już po prostu pobierać jakieś środki finansowe, które się jej po prostu na dzień dzisiejszy należą.
Tak jest, tak, tak jest. Znaczy mówię tak, no bo wy myślicie bardziej, jak siedzisz przy szachownicy, Może akurat nie tyle, co gramy chociażby w piłkę nożną, gdzie rzeczywiście zawodnikowi, który miałby ponad 40 lat, zdecydowanie byłoby trudniej.
Już będzie ciężko z aktywnością nawet taką fizyczną, ale tutaj też chcę powiedzieć, że samo przygotowanie Zuzi w ogóle do gry w szachy to jest bardzo dużo wyrzeczeń, bardzo dużo zaparcia, samozaparcia czy jakiejś wytrwałości, no i podporządkowania jakby całego życia, życia całej rodziny jakby pod szachy. Kiedy inni jadą na ferie, ja z Zuzią jechałam nad morze, do Jastrzębiej Góry, na rozgrywki szachowe tygodniowe, dwutygodniowe. Kiedy były wakacje i wszyscy...
Tak, mogę przerwać, jak byłam młodsza, to właśnie często nie miałam tych ferii, bo powiedzmy, że jeden tydzień miałam turniej, a drugi na przykład zajęcia z trenerem.
Tak,
A nie masz takiego wrażenia, Zuzia, że zabrałaś sobie mamę od wszystkich?
dokładnie.
Czy ja wiem? <laughs>
Ale zadałem pytanie, proszę państwa.
No, dokładnie tak. Znaczy Zuzia pewnie nawet sobie może do końca nie zdaje
<laughs> Nie zdaję sprawy?
Znaczy mama jest dla mnie na pewno wielkim wsparciem i czasami się może zastanawiam, czy na przykład, nie wiem, rodzeństwu nie brakuje mamy albo coś takiego, ale
sprawy.
Tata, dziadkowie, przyjaciele, znajomi poświęciła życie tobie.
no teraz jak o tym myślę, to rzeczywiście tak jest. Chociaż teraz myślę, że już jestem wystarczająco dorosła, żeby jeździć sama i na przykład teraz, już wyprzedzając fakty, pod koniec czerwca albo na początku lipca będą Mistrzostwa Świata w Serbii i na nie już się decyduję jechać sama. Aczkolwiek rzeczywiście, jak teraz myślę o tym wszystkim, rzeczywiście przez całe życie to właśnie mama kierowała moją karierą, więc rzeczywiście, no to musiało być dla niej duże wyrzeczenie.
Może nie tyle nawet wyrzeczenie, ale jeśli widzi się dziecko, które ma to coś w sobie, ma ten pierwiastek, ma ten talent, więc ja starałam się tak kierunkować jej życie, jej drogę, żeby szła w tym, w czym jest najlepsza.
Tak jest.
Ktoś kiedyś mi powiedział, zarzucił, że przecież to jest marnowanie pieniędzy, czasu, wszystkiego. Jak lepiej sobie zainwestuj w ogóle w jakąś konkretną rzecz. Ja odpowiedziałam tej osobie bardzo łatwo, prosto. Największą inwestycją w moim życiu są moje dzieci. I jeśli tylko będę widziała i będę miała te środki, możliwości, to będę po prostu ładowała swój czas, pieniądze i wszystko to, co jest potrzebne, żeby one realizowały swoje pasje, cele. A dzisiaj widzę, że z ogromnym powodzeniem i absolutnie nie żałuję niczego.
Może ta osoba słucha akurat tutaj ciebie właśnie.
Mam nadzieję.
Także <laughs> pozdrawiamy bardzo serdecznie. Zawsze można wnioski z tego wyciągnąć. Moi drodzy, mistrzyni i wicemistrzyni olimpijska zimowych Igrzysk Olimpijskich, 20. dodam po raz pierwszy dla ciebie tak naprawdę.
Tak.
Złota medalistka I oczywiście srebrna medalistka Zuzanna Łukasik. Ja jeszcze zapytam na zakończenie, to były twoje pierwsze zimowe igrzyska, kolejne, trzymam kciuki za to, bo to trochę lat musi minąć znowu, tak?
Tak, 4 lata i nawet ktoś nam już powiedział, że najprawdopodobniej będą w Japonii.
Wydaje mi się, że nawet 5 lat będzie trzeba czekać, chociaż nie jestem pewna, 4 czy 5, bo szachy, jest planowane, żeby szachy były przeniesione z zimowych igrzysk na letnie, więc być może nawet 5 trzeba będzie czekać.
Trzymam kciuki za Serbię oczywiście, którą przed chwilą też tutaj powiedziałaś o tych mistrzostwach świata. Dawaj koniecznie znać naszej redakcji wspólnie z mamą.
Oczywiście. A ja tylko dodam jeszcze na koniec, że ja z panem redaktorem rozmawiając nie tak dawno właśnie przy naszym skierniewickim turnieju Puchar Prezydenta Miasta Skierniewice, powiedziałam na koniec, że mam nadzieję, że przyjedziemy z tarczą, a nie na tarczy. I tak też się stało. Przyjechałyśmy nawet z 3 tarczami.
Nawet nie będę szukał, proszę Państwa, tego w archiwum, chociaż to jest, wiem doskonale, bo tak było rzeczywiście. Zuzanna Łukasik, bardzo Ci dziękuję, gratuluję oczywiście, przyjmij gratulacje od naszej całej redakcji.
Dziękuję bardzo.
I mamusi gratulujemy, dlatego że wspólnie tutaj tak naprawdę mama zrobiła coś wielkiego. Powiedziałaś, Justyno, o tej karierze, droga sportowa, coś niesamowitego, coś fenomenalnego. Mamy ambasadora Skierniewic tak naprawdę.
No tak, zgadza się. Rozsławia Skierniewice poza granicami kraju, być może, a czy nie być może, bo tak naprawdę Erzurum to już jest w tej stronie azjatyckiej, więc też również i w Azji.
Justyna Łukasik, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.